Jak projektować ubrania jako pro? Prowadzę markę z ubraniami od ośmiu lat. Już wystarczy zwykła Canva. Możecie się wspierać grafikami z Google'a. Możecie przykładowo wasz projekt wrzucić za darmo na koszulkę na Customuj, udostępnić go znajomym, wrzucić do mnie na grupkę na Customuj Talk, zobaczyć, jak się to przyjmie, jak tam inni ocenią. Jeżeli się spodoba, to możecie spróbować sobie zamówić taką koszulkę i wtedy zrobić ewentualnie jakąś sesję zdjęciową. Jeżeli przyciągnie większe grono odbiorców, no to to już jest informacja o tym, że taka marka, czy tam czy taka kolekcja ma jakąś potencjalną bazę i grono odbiorców, gdzie moglibyście już uzyskać sprzedaż. Ja to badałem różne rynki, więc to nie ma tak, że jest przepis na sukces, przepis na gotową markę odzieżową. Musicie wszystko robić metodą prób i błędów. Trzeba śledzić trendy. Niektóre rzeczy mogą w ogóle wam nie przypaść do gusta, mogą się dobrze sprzedawać. Tego no, na Customuj możecie sobie próbować niskim kosztem, gdyż nie musicie wydawać za wykrój. Możecie sobie zrobić jedną testową sztukę, zamknąć się w sto złotych za takiego sampla. I to